Jak widzicie, to jest moja Toyota, tym jeżdżę na co dzień, ale dzisiaj dzięki uprzejmości Hanza Auto, wynajem samochodów i stacja kontroli pojazdów Autocentrum Turbo będę mógł przejechać się Audi Q8. I serdeczne podziękowania, no i zobaczymy, jak wypadną te testy dla takiego laika jak ja, jak będę się czuł z takim gabarytem i przede wszystkim z automatyczną skrzynią biegów. Linki do Autocentrum i do Hanza Auto macie w opisie, a ja zapraszam Was na jazdę. Słuchajcie, 3-litrowy diesel Audi Q8, liczba koni 241 mamy na pokładzie i jest automat. I pierwszy raz jadę automatem, także tutaj proszę o wyrozumiałość. No i nie są to mototesty pro, tylko po prostu nie znam się, ale się wypowiem. Kierownica, fajnie, to jest taka sportowa, nie? S, nie wiem, co to oznacza, S-Line.
Może szybki.
Co? <laughs> Jaki szybki.
Szybki.
A tego nawet nie muszę, nie? Tego P potem. I serio to światło on też sam włącza?
Tak, tak.
Słuchajcie, jadę. Jadę tym potworem i nie wiem, ja jakoś bardzo nie czuję tego gabarytu. Piszcie w komentarzach, czy ktoś ma podobną maszynę i nią jeździ. Od razu tutaj mówię, że wyglądam, jakbym się wczoraj urodził w tym aucie, no bo nie jeżdżę takimi autami i co więcej też jakoś motoryzacją bardzo się nie interesuję, aczkolwiek podobają mi się bardzo ładne auta. Nie będzie tutaj testów w stylu, jakie to ma przyspieszenie, jak to daje i tak dalej, tylko po prostu chodzi o to, żeby z perspektywy zioma, który jeździł do tej pory Nissanem Sunny i Toyotą Verso, żeby zobaczył, jak to jest w takiej furze. No i powiem wam, że no jest różnica mega. Jedzie się jak dla mnie bardzo stabilnie. W sensie dużo bardziej płynna jest ta jazda, to na pewno. Wydawało mi się, że dużo większy respekt będę miał w tej furze, taki, że będę miał taki wow, jak statek kosmiczny, ale jednak nadal to jest samochód. No i tutaj poza takimi niuansami, gdzie tutaj musieli mi pokazać, gdzie start, gdzie engine i tak dalej, no to całkiem spoko. Myślę, że nawet ktoś, kto się nie interesuje autami, to ogarnąłby to. Trzeba się po prostu na pewno też przyzwyczaić. No przesiadka z manual na automat, gdzie ja pierwsza z automatem jeżdżę, no to jest dziwna, ale i tak ta lewa noga mi nie idzie do sprzęgła, bo jest takie ryzyko, że jak jeździcie manualem, to możecie wylecieć przez szybę, bo nagle wam się będziecie chcieli sprzęgło wbijać, no nie, hamując, a to tak tu nie ma.
Jeżeli chodzi o pałowanie, jeżeli kogoś interesuje, to będziemy mieli starego Mercedesa chyba jakiegoś W124, taki komis jakiś jest też. Trzeba by no, wyjechać, wiecie, na przykład na autostradę, drogę szybkiego ruchu, dostać auto na dobę i tak dalej, więc kiedyś może tak się uda, więc wtedy więcej będzie można się wypowiedzieć nawet na temat spalania i samej jazdy. No. O, i nie muszę sprzęgła wciskać, jak się zatrzymuję, fajnie. Rozumiałość, to jest Q8, rozumiesz? Mam pierwszeństwo. I piszcie w komentarzach, kto jest największym chamem na drodze. Czy od BMW, czy od Audi, bo ja już nie wiem. Chyba S7 to było. Droga fura. No nie patrzył na rondo, nie rondo, <laughs> wszędzie miał pierwszeństwo. Ale uwierzcie mi, że jak zacząłem tą furę, to nawet miałem takie, jasne stary, masz pierwszeństwo. Chętnie cię puszczę. <laughs> Nie miałem jakby, nie śmiałbym trąbić w mojej Toyocie Verso po prostu na furę tego typu, nie? Ej, powiem wam, że jadę już 50 na godzinę, a na początku jak ruszaliśmy jechałem 30. Grzanie, grzane fotele, grzane wszystko. Tu jest chyba nawet podsufitka grzana. Ale jedno co jest, jedna funkcja w aucie taka, co bym sobie dał rękę uciąć, żeby mieć, to jest taka prozaiczna i to jest podgrzewana kierownica. Jezu, cierpię na podgrzewaną kierownicę w zimę, jak wsiadam i oczywiście często zapominam rękawiczek. A to jest po prostu tragedia, nie? Pogoda sprzyja. A ciekawe jak to Maserati Quattroporte. Może w następnym odcinku uda nam się skminić też słynna scena z filmu Nietykalni, gdzie Driss Bakari wsiadł pierwszy raz do Maserati. No ale on to zasuwał. I to mega. Też nie wiem, jaki to był typ, może to jaki tam silnik miał, ile tam miał koni, ale Filippo Pozzo di Borgo byle gówna by nie kupił, więc... Ale ogólnie, na przykład moją Toyotą Verso <laughs> nawiążę, to jak się jedzie, to ja mam wrażenie, że ona pływa. Jestem bardzo, na przykład jak jedziesz już te 140 na godzinę, to naprawdę mam wrażenie, może gabaryt taki jej, że ona po prostu pływa. Ja się zastanawiam, czy coś z zawieszeniem jest nie tak. I ciekawy jestem, jak w takich kolosach. Wydaje mi się, że jest dużo lepiej się jedzie właśnie. Toyotką to bym nie szalał raczej i takimi autami, nie wiem, podziwiam ludzi, którzy dwie paki prują, bo ja to miałem wrażenie, że nie wiem, mi się koła rozjadą i będzie taniec z gwiazdami. A tutaj tym autem to jest fajne, że czuć tą stabilność taką, czuć ten ciężar, naprawdę. Tak jak kiedyś oglądałem jakieś testy Bentleyów, gdzie szklanka czubata i wiecie, nawet kropelka się nie rozleje. Tutaj może aż tak nie jest, pewnie też nie wiem, w jakim trybie jadę.
Panie, bierzesz pan kur... czy nie? Jaki zapocony silnik. Na pierwszą randkę zajeżdżacie taką furmaną i możecie się jąkać, to nie ma znaczenia. Zobaczcie rondo. Kto ma pierwszeństwo? No ja, bo mam większe auto, nie? To jest tego typu rondo. Ej, wiecie, jakie to jest śmieszne, że nie musisz tego sprzęgła, jak się zatrzymujesz, to znaczy ja i tak na luz wyrzucam i ręczny często zaciągam na światłach. Nie wiem, czy to dobrze, czy niedobrze, bo mi się nie chce tego hamulca trzymać. Ale tutaj jest to fajne. Powiem wam, że jeżdżę automatem od ilu? Nie wiem, 15 minut? I już się przekonałem do automatu w ogóle bardziej. Jezu. Ja jak uczyłem się na prawo jazdy, to strasznie mi to źle szło. Męczyła mnie jazda manualem. Zastanawiałem się, co za kretyn wymyślił manualną skrzynię biegów. Jeszcze wiecie, w tych L-kach to były Nissany Micry, to chodziło jak w kombajnie. Ja się tak umęczyłem i kiedyś jakbym miał auto kupować, to w automacie raczej. Bo jest Ameryka, nie? Ale fajnie, ale mi się podoba, ja pierniczę. Ile takie nowe kosztuje, widzowie? A tu co jedzie fajne? G-klasa, nie?
Też fajnie.
Fajne, no. One bardzo drogie są w ogóle. Ogólnie. I trzeba mieć CPN i być szejkiem chyba. Jakbyście kiedyś byli w Starachowicach, to to jest rondo w razie co. I tutaj po prostu są Indie. Tu jest Mumbai. Jedź pan. W takim aucie. Ja pierniczę. Ale mi się podoba, o Boże. Teraz jak siądę do tej Toyoty, ja mam tak, wiecie jak mam, że nawet jak 5 minut, <laughs> no właśnie, jak 5 minut nawet pojeżdżę innym autem i potem wsiadam do tego, co jeżdżę cały czas, to tak obco już mi się wydaje.
Jak wsiądziesz do polówki.
Właśnie nawet jak z Toyoty do Polówki wsiądę, to Polówka wydaje mi się samochodzik dla krecika, nie? Mówię, to jest samochód dla dzieci. A co dopiero będzie z tej Q8, no przynajmniej odpala na mrozie zawsze, nie?
Ja lubię moją polówkę.
Oczywiście serdeczne podziękowania dla Hanza Auto, Starachowice, linkuję wam w opisie. Dziękuję za udostępnienie tego auta. Liczę na udostępnienie może kilku kolejnych, żebyście mogli także zobaczyć, jak to wygląda. Zapraszam Was na Facebooka Hanza Auto Starachowice. Tam możecie zobaczyć, jakie inne auta mają. No i co? Ja się dzisiaj z Wami żegnam i ruszamy dalej.